W czwartek 16 kwietnia zostanie wprowadzony obowiązek zakrywania nosa i ust. W praktyce oznacza to, że wszyscy będą nosić maski ochronne. Wystarczą takie wykonane domowym sposobem lub kawałek materiału. Wolontariusze w setkach sztuk szyją je dla polskich służb. Takich wolontariuszy nie brakuje m.in. w Policach. Kolejną grupą ludzi właśnie z Polic wspierających bohaterów na froncie jest Stowarzyszenie Dzikie Anioły.
Stowarzyszenie Dzikie Anioły zajmuje się pomocą chorym dzieciakom z całej Polski, ale ponieważ z takich ciężkich sytuacji stwierdziliśmy, żeby wesprzeć naszych bohaterów, którzy prawie codziennie starają się nam pomagać i nas wspierać. Stąd też wyszła taka inicjatywa od naszego stowarzyszenia i od młodych ludzi, żeby po prostu przygotować ich chociaż w jakiś minimalny sposób i właśnie z tego powodu chcemy przekazać maseczki Straży Pożarnej.
Strażacy od początku trwania epidemii mają dodatkowe obowiązki. Codziennie dwoje z nich stacjonuje na granicy w Kołbaskowie, gdzie wjeżdżającym do kraju mierzą temperaturę.
Ponadto strażacy dystrybuują paczki dla osób w kwarantannie, które są w mieszkaniach, nie w tych miejscach zbiorowych przygotowanych przez gminę czy przez starostwo, tylko tych osób, które we własnych mieszkaniach czy w mieszkaniach wynajętych są poddane kwarantannie i nie mogą ich opuszczać. To też mogą liczyć na to, że strażacy przywiozą im zamówione przez nich jedzenie i inne niezbędne do przetrwania w izolacji przedmioty i środki.
Dzikie Anioły tworzy 6 szyjących osób. W ciągu jednej doby są w stanie przygotować 250 masek z miejscem na wsadzenie filtra ochronnego. Wolontariuszy można wesprzeć materiałami bawełnianymi lub gumkami do masek. Kontakt ze stowarzyszeniem jest możliwy pod adresem mailowym dzikieanioly@o2.pl. Obecnie wiele osób szyje maski w ramach wolontariatu i przekazuje je na rzecz walczących z epidemią. Zainteresowanie jest tak duże, że upadające zakłady też zaczęły je szyć dla klientów indywidualnych. Od 16 kwietnia każdy, kto musi poruszać się w przestrzeni publicznej, będzie zobowiązany zakrywać usta i nos. Minister Szumowski tłumaczy, że maski nie będą chronić nas, ale innych przed nami. Nie są do tego potrzebne specjalistyczne maski. Wystarczy chustka bądź szalik.